Dzień jak co dzień, oświeżeni wodą życia przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa, ufnie patrzymy w przyszłość. Maj, miesiąc zakochanych, stąd wiersze o miłości. A czy wiecie, że miłość spaja nas wszystkich? Cały kosmos spaja miłość boska. Stąd i w nas takie uczucie. Poczytajmy w wierszach. Maj weszedł przez okno. Nie spytał się, a weszedł bez pukania. Och, czas zakochania nastał. Już świergolą ptaszyny wszelakie, dzwonki, gwizdy i pohukiwania. W gęstwinie rejwach niespotykany uwijają się ożywioną przyrodą. Młode pisklaki dzioby szeroko rozstawiają. Jeść, jeść ochoczo chcą. Tak złakniona pora roku skłania, by zakochać się kolorowo, poetycznie. Strofy więc uwalniam ze skarbnicy nieprzebranej i wam cząstkę ofiaruję. Wszystko od umysłu początek bierze, z doświadczeń, marzeń dom zbuduję, nią jedyną, miłością pachnącą, zwiewną, barwną, niebem sunącą, leniwie. Lotem wzroku ją hipnotyzuję, ściągam na ziemię, w serce wkładam, mam. Tylko drugiej osobie zaszczepić, by wspólnie radować się, biec daleko. Kwiatami wyścielimy nasz trakt, wstęgą w górę i dół po kamykach, lesistym wąwozem, bukowiny wierzchołkami opasamy całą krainę. Plażą nadmorską wśród wydm nasadzimy nowych szczepek, by i inni wzięli. Pełnymi garściami owoce nowe posadzili, rozległe przestrzenie umaili. Uśmiechnięci, szczęśliwie obdarzeni losem łaskawym, być przykładem. Marzenia ziszczone emanacją dobra z pokładów bogatych, szczerozłotych. Już chylą się kobierce kwiecia pysznego, majestatu boskości sprawionej. Nisko i wyżej wzlatuje uczucie pobudzone tkliwym kołataniem serc dumnych. O, jakże to słodkie, maliny ust przywierają do siebie, spijając nektar. W oczach blask uśmiechnięty, rączy spacer, wstążką niebios sięgający. Spisał Ryszard w Bogatyni dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, uchylając okno porankiem dzwoniące.
Kolejny wiersz. Wyjść, spotkać się, wrócić, dwa światy bliskie. Pobiegnę, już wiem na pewno, chwycę w locie myśli motyle, czasu niewiele, bez zastanowienia dosięgnę liście jesienne. Podmuchem wzniecone, ożywione jeszcze raz podniebny ich lot, pełnymi garściami chwycę, do piersi przytulę, rozrzucę. O tak! Serce czyste, bielą trącające w serce wtóre przyrzeczeniem jasnym. Oczywiste, dojrzałym owocem, drzewem urodzajnym, pokłonem. Wyzwolone z przeżyć bez liku, łzami skropione w oparciu brzozy pień. Lica wiatr zarumienił myślami gorącymi przywołanymi znienacka. Mój zdrój w kapliczce ogrodowej obmywa myśli ciężkie, spragnione, ożywczych prądów złaknione miłością wyzwolonych wspomnień. Wiosenne pejzaże za holem ogrodu wzniosłego jego uczynkiem, tak. Pochyla łan bukietowy w nowe przeżycia pokorą i słowem jego, tak. Łzy mi się cisną do oczu, doznań przyszłych i przeszłych naraz czuję. Obecność w każdym miejscu, tu i tam, i tobą, i bez, już zakwitnie czas. Paletą subtelnych kolorów, zapachem bałkańskich krain ciepłych, splotem rąk czułych, gładzeniem, pozostań, bądź ze mną na zawsze. Chwil ulotnych, a jednak wiecznych, wyrytych w myśli nieokiełznane, tak. Niech się stanie jawą, pobiegniemy razem łąk umajonych kwieciem, tak. Motyli dreszczem, uśmiechem spontanicznym, podmuchem wiatru jego, nam przydanym i ukazanym znakiem, za miłość jemu nam odpłacony. Wiosenny nastrój się udzielił, spisał Ryszard Bogatyni dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I dzisiejszy poranny wiersz. A tak było naprawdę. Świtanie oczy przemyło. Porankiem biegnę przed siebie, łany zbóż ukołyszę wierszem. Dla ciebie pobiegnę potokiem wartkim, strzeble kolorowe wzbudzę, rozchlastam pod niebo wodę źródlaną, garści obfitości na skronie opadną, przemywam uśpioną miłość wyczekiwaną, rosą spiję złaknioną obudzenia. Już polne maki kłaniają się wietrzykiem majowym, zwiewnie w oczopląsie. Bociek czarny lotem zwiadowczym trzcinowiska poruszył, uśmiech dziecka wyzwolił kaskadę cudów natury. Wiem, że dla nas w pokłonach się uniżył.
Wróciłem do Ciebie, piwoniami trakt wyścielę, boso przed siebie stąpamy. Myślami skrytymi, żądnymi wyzwolenia, ze słów pisanych w realny świat. Jesteś, jestem, we dwoje już przytuleni w tańcu łąk chabrowych, skowronkowych, miłość wyzwolona Nim jedynym oswobodzicielem, podajmy sobie dłonie. Nim w środku, nami obok, a jednak w środku, razem splątani uczuciem serc. Już świat wesoły, kolorowy, pastelom malarza dodany, nam w radość oddany. Przeżywania kołysania traw szumnych, swoim rytmem zawiadywanym kwiat. Ku słońcu twarze wystawiamy, prawdą wymalowani, dłonie ofiarujemy pracy. W chwale za moc przeżywania pragnień ziszczenia jesteśmy we dwoje wdzięczni. Tańczyć barwnymi sukniami mazurkiem upodabniającego przyrodą naśladowaną, ręce czule splecione, oczy roziskrzone, chód pewny i lekki, bez brzemienia. A wydawało się nieujarzmiona swoim duktem podążająca, lecz on to sprawił. Do pary przydał, okiełznał temperament ognisty, wodą świętą duszę napoił. Już zawsze znakiem umysł ugoszczony miłością, czynami sprawiedliwymi, trącające na boki, ziarna rozsiewające innym przykładem, ukłonem danym. Przyjacielem jestem trosk wyzbytych, nowych doznań miłym nabytych nim. Biegnijmy, radujmy, świat nas swoim wzorem ogłosił. Dziś, jutro i zawsze. Porannym spacerem, potokiem wartkim i łąką majoną słówka spisał Ryszard Bogatyni dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wiersze, wiersze, wiersze z głębi duszy początek biorą. Łapię te słówka w lot, na papier przelewam i wam opowiadam. Od Niego to one bowiem pochodzą. Od Pana Jezusa Chrystusa w umyśle ugoszczonego. On to gładzi łany myśli, pozytywne pobudza, a te przykre wycisza. Pisałem w wierszu, że my we dwoje za ręce biegniemy. On w środku, my po bokach. On to sprawił. Miłość, Jezus Chrystus. Dziękuję.